Liczącym pierwsze letnie warsztaty jazzowe, których organizatorami są Ogólnokształcąca Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia numer dwa imieniem Fryderyka Chopina oraz Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia numer dwa w Zespole Szkół numer dziewięć i bardzo serdecznie wszystkich na terenie szkoły witamy. Pomysłodawcami dzisiejszej imprezy i w ogóle warsztatów muzycznych jest pani Anna Regulska i pan Karol Gorek. Brawa! Witają Państwa organizatorzy tego przedsięwzięcia, pan Jakub Olejnik, wiceprezes Polskiego Stowarzyszenia Jazzowego Wrocław.
I pani Sylwia Martyniuk, dyrektorka Szkoły Muzycznej.
Warsztaty, które odbywały się w naszej szkole, trwały od poniedziałku, czyli od dwudziestego szóstego czerwca, aż do piątku i w zasadzie dzisiaj jest zwieńczenie tego etapu. Organizują wspólnie z nami wykładowcy. Pani Katarzyna Mirowska, wokal. Pan Marek Markowski, instrumenty klawiszowe. Pan Michał Chadam, instrumenty dęte. Pan Maciej Mazurek, gitara. Pan Tomasz Wilczyński, gitara basowa. Pan Zbigniew Lewandowski, który był odpowiedzialny za perkusję. I pan Łukasz Perek odpowiadał za instrumenty klawiszowe, za zespół oraz za całe kierownictwo artystyczne przedsięwzięcia.
Ja chciałem dodać, że jeszcze dzisiaj gościnnie wystąpi z nami pan Michał Polak, który zagra na perkusji, a to za chwileczkę.
Jeżeli chodzi o uczestników tych warsztatów i również występujących dzisiaj, to w znacznej części są to uczniowie Ogólnokształcącej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia numer dwa i Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia numer dwa mieszczącej się w naszej siedzibie, ale także inne ośrodki muzyczne, takie jak Akademia Suzuki we Wrocławiu, reprezentanci Ogólnokształcącej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia imienia Karola Szymanowskiego we Wrocławiu, reprezentanci Ogólnokształcącej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia numer trzy imieniem Marii Zduniak we Wrocławiu oraz Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia imieniem Grażyny Bacewicz we Wrocławiu. Ja myślę, że przekazuję mikrofon organizatorowi, który zapozna nas troszeczkę z sylwetkami prowadzących.
Proszę Państwa, ja chciałem powiedzieć króciutko kilka słów na temat wykładowców. To są wszystko osoby, które są w pewien sposób związane ze Stowarzyszeniem Jazzowym, które mamy tutaj we Wrocławiu, ale przede wszystkim chciałem powiedzieć, że to są fantastyczni ludzie, wykonawcy, instrumentaliści, wokaliści oraz pedagodzy, którzy naprawdę mają ogromne serce do pracy z dziećmi i ogromne też doświadczenie. To pod ich okiem uczestnicy warsztatów najpierw w grupach, najpierw indywidualnie, a potem w całości przygotowali program koncertu, który Państwo za chwileczkę usłyszą. Także myślę, że tutaj dla nich z mojej strony ogromne, ogromne podziękowania dla wszystkich tych, którzy prowadzili zajęcia oraz tych, którzy gościnnie tutaj biorą udział w koncercie, wspierają naszą inicjatywę. Bardzo Wam wszystkim bardzo dziękuję. Natomiast chciałem powiedzieć jeszcze kilka słów i przede wszystkim pogratulować wszystkim uczestnikom i dzieciom, które się zapisały na te warsztaty i na te pół, na te półkolonie, bo proszę Państwa, oni pracują pięć dni, zaraz usłyszycie to, co oni przygotowali. Dla mnie, dla mnie osobiście to jest po prostu, to jest jakiś fenomen, bo takie rzeczy nie zdarzają się często. Cały program koncertu został w ciągu tych pięciu dni przygotowany. Dzieciaki w pełnym, całkowitym zaangażowaniu i oddaniu muzyki, dla muzyki przygotowały ten program. Uważam, że trzeba o tym mówić głośno, bo to nie jest rzecz codzienna. Uważam, że jest to rzecz niebywała i chciałem tutaj z, ze swojej perspektywy bardzo, bardzo już w tej chwili wszystkim pogratulować i podziękować za tą pracę, bo wiadomo, że usłyszymy efekt tej pracy, natomiast trzeba powiedzieć, yy, trzeba powiedzieć, że gra na instrumencie to jest rzecz, która wymaga determinacji, wymaga pracy, wymaga zaangażowania, wymaga talentu i zwłaszcza w takich czasach, w których y, żyjemy, gdzie dużo rzeczy dzieje się błyskawicznie i wszyscy jesteśmy do tego przyzwyczajeni, że żeby coś osiągnąć, to wystarczy kliknąć w, w telefonie albo szybciutko palcem coś przeskrolować, to uważam, że, że to, co oni zrobili w ciągu tych pięciu dni, to jest naprawdę rzecz niebywała. Duże brawa i gratulacje.
Ja ze swojej strony chcę podziękować wszystkim Państwu, którzy odpowiedzieliście na zaproszenie. Jeszcze raz witam. Życzymy dobrego odbioru.